Śpiesz się do kopalni kryształów. Maszynista szykuje tam transport zwierząt dla Huntera. Masz bardzo mało czasu, więc wykorzystaj snowboard.
Cześć, witajcie, z tej strony Nightfer i witam was w kolejnym odcinku z Kangura Kao. Lecimy teraz na snowboardzie New. Normalnie to jest snowboardzista i bokser w jednym. O, już mamy 1000 monet. To dobrze. O, robi nam jakieś przeszkody. Nie. Ja muszę na nie wejść. Dobra, nie wszystkie zdobyłem, nieważne. Właśnie odkryłem przecudowną opcję na moim programie, której się w ogóle nie spodziewałem. Zaraz ją wykorzystam, co mi ułatwi nagrywanie i już nie potrzebuję programu kolejnego. No, ajajaj. O, co jest? No na to, czemu nie wejdziesz na to? Kurde, no. Kangur, niszczysz mi życie. Dobra. Udało ci się w końcu. No, trzeba zwolnić ostre zakręty. Ajajaj. Zapomniałem. W tych kryształach są monety. O, będzie ostro. Co? Co to miało być? Jakieś wygibasy robisz. Spadłeś.
Znowu spadłeś. <laughs> Dobra. Masz mi nie spaść, bo cię normalnie inaczej uduszę. Ej! Uduszę cię. No. Nie lubię cię, kangur. O! W końcu się udało. Za którymś tam razem. No. Uff, nie muszę od początku na szczęście. No, jak? To mam dłużej chyba spację mam trzymać? Nie wiem. Będziemy cię topić, będziemy cię zrzucać, póki tego nie zrobisz. No, w końcu. Masz tam wlecieć. O, dobrze. No. Nie wierzę. Jest. Ojej. Nie. A, dobrze. Co? Jak ja mam to zrobić? Dobra, przynajmniej jest pokazane. Czy sterowanie jest dobre. Nie na odwrót. No, nie złapiesz mnie. Kurde, ominąłem mnie. Dobra, nieważne. Ważne, żeby przejść tą grę. Nie na 100%, ale okej. Nawet nie zauważyłem... Co? Co to było? Nie zauważyłem, że tam jest przepaść.
O. Doszedłem. Brakuje trochę monet. To nic. Ile ja nagrywam, bo już nie wiem. Dobra, zobaczmy, jaki jest następny poziom. O, ale będzie gnomów. Nie, nie. Nie spoileruję. To wszystko w następnym odcinku. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym. Trzymaj się.